Siemanko, z tej strony Mefju i witam Was w moim kolejnym filmiku, tym razem o headtricku, no powiedzmy, że z serii Talenty CSGO, ale nie do końca. To jest taki bardziej filmik, bo wiele osób jest ciekawa tego zawodnika, a nie filmik typu, wiecie, wow, ten gość jest naprawdę niesamowity i mi imponuje, jest kozakiem i tak dalej. Natomiast zrobiło się o headtricku ostatnio bardzo głośno, głównie za sprawą bardzo wysokich statystyk i głównie za sprawą jego transferu do NIP-u. Do Ninjas in Pyjamas za es3taga teraz skakuje, Rez zostaje, jakby wiecie, ponownie zostaje riflerem, no i headtrick jest AWP-erem. No i teraz ten NIP na papierze wygląda naprawdę bardzo groźnie, naprawdę są groźne niki. Natomiast tytułowe pytanie, czy headtrick to jest nowy m0NESY? Nie, uważam, że po prostu nie. Ale też nie uważam, że jest przeciętny i no, jeśli to Was jakoś zaintrygowało, to polecam sobie zobaczyć całość tego filmu, bo to jest na pewno ciekawa sprawa i sam jestem ciekawy, jak będą wyglądały jego pierwsze mecze na Blaście już za tydzień w NIP-ie. I generalnie ja go zacząłem obserwować dawno temu, chyba nawet jak był po prostu nowy skład Navi Junior ogłoszony. Poglądałem sobie trochę jego streamów na Twitchu, ale pamiętam, że dosyć szybko mnie przestał interesować. Po prostu kojarzyłem, znaczy zauważyłem, że jakiś nie jest wybitny mechanicznie i niezbyt mi się po prostu chciało oglądać przez to jego Faceity, ale też warto dodać, że to jest właśnie taki typowy młody zawodnik z Faceita, 5000 meczów około na Faceicie, tam chyba niecałe, i lekko ponad 5000 elo. Obecnie oczywiście 18 lat, tak jak już powiedziałem, jest AWP-erem i mimo, że nie ma jakiegoś doświadczenia na wysokim poziomie, znaczy tam grał parę meczów w Navi, no ale nie ma, no i też nie grał jakichś lanów przed dużą publiką i tak dalej, a teraz wiadomo, będzie grał niedługo. Natomiast mimo tego już w wieku 13 lat grał na jakichś lanach i właśnie też mówił, że akurat lany lubi grać i że woli na tych lanach grać, co no nie jest aż takie częste, bo jednak w większości gra się wygodnie i spokojnie w domu. Natomiast headtrick wydaje się być dosyć dojrzały emocjonalnie i tak zdrowo wychowany, co zawsze jest ogromnym plusem, jeśli chodzi o funkcjonowanie w drużynie. I jeszcze właśnie a propos tego m0NESY'ego, który tam w tytule jest i tak dalej, który zajął notabene niedawno 7. miejsce w topce zawodników w roku 2022, no to sporo osób generalnie mi pisało tam rok temu, 2 lata temu, nawet nie wiem, może 3 lata temu, zanim do G2 przeszedł, żebym właśnie zrobił filmik o m0NESY'm i tak chciałem to w sumie też wyjaśnić, bo w sumie dużo no Mefju, jak mogę się zrobić? No generalnie ja nie widziałem w tym żadnego sensu, bo każdy mówił o m0NESY'm, dosłownie każdy wiedział, że niesamowite rzeczy robi, znaczy każdy się interesuje, tak? Masa osób po prostu jego streamy oglądała i też oglądali jego content na YouTube i tak dalej, więc nie było praktycznie niczego ciekawego, co mógł powiedzieć, oprócz tego, że to jest chyba największy talent poza No i faktycznie poradził sobie w tym roku swoim pierwszym w Tier 1 bardzo dobrze, a też wydaje mi się, że byłoby o wiele lepiej, gdyby po prostu G2 miało lepsze wyniki. Ale tutaj już koniec o m0NESY'm, taka notka tylko. Naprawdę szybciutko, jak najszybsza. Teraz co Wam powiem generalnie o headtricku. Jednym z takich moich pierwszych założeń to było coś w stylu: musi naprawdę dobrze podejmować decyzje i dużo pracować nad swoją grą, żeby z takim przeciętnym aimem był w Navi Academy. No bo on przecież wcześniej grał po prostu rifla i AWP zaczął grać dopiero w teamie od całkiem niedawna, dokładnie to Wam nie powiem od kiedy, ale pamiętam coś takiego z wywiadu, więc potem sobie sprawdziłem HLTV. Mniej więcej jakieś ponad pół roku temu zaczęła AWP dopiero figurować.
Dopiero wtedy zaczął AWP grać. Więc jak sobie spojrzymy na statystyki, to headtr1ck jest przez te ostatnie właśnie 6 miesięcy, jak grał z AWP, jest zawodnikiem z najwyższym ratingiem na świecie. Znaczy, jeśli bym dał jakiś tam filtr naprawdę już małej ilości map, to może ktoś tam, kto zagrał 10 meczów, to może miał więcej, ale z takich, no co grali dużo map, to ma najwyższy rating na świecie, czyli 1.37 i impact rating 1.39. Więc trzeba w tym ratingu też bardzo mocno wziąć jednak na poprawkę to, że gra w Navi Junior i to głównie gra przeciwko innym akademiom. Tak, no to jest jednak duża różnica. Ale też z drugiej strony poziom w CS-ie, jak wiadomo, jest coraz bardziej zawężony pomiędzy tymi tierami, nawet pomiędzy akademiami, więc też nie można przejść obojętnie obok tak wysokich statystyk, co nie? Natomiast tak, gra 1280 na 960 stretched, Sens 2.3, 400 dpi, no i gra na superlightie. No i tak, jak generalnie headtr1ck gra? To na pewno nie jest gracz, który szuka duelu. To na 100% mogę Wam powiedzieć, tak jak właśnie wielu zawodników, na przykład ja tak mam, że ja się po prostu lubię challenge'ować z ludźmi, lubię ten aspekt jakby konfrontacji i ten aspekt po prostu mechaniczny i lubię jakieś nawet często wejścia w jakieś trudne miejsca albo podjęcie ciężkiego duela, danie efektownego heada i tak dalej. On tak nie gra. Oczywiście z AWP regularnie jakieś place'y sobie robi, ale takie place'y normalne dla AWP-era, nie jakieś agresywne. Zamiast tego on bardzo drużynowo i bardzo tak procentowo podchodzi do wszystkich sytuacji, tak naprawdę bardzo książkowo i nawet mądrze niż książkowo, no po prostu bardzo, bardzo mądrze gra, tak mogę w skrócie powiedzieć. Jeśli jest jakiś moment, w którym przeciwnik potrzebuje znaleźć jakiegoś fraga, to headtr1ck nie pikuje. Jeśli coś trzeba zrobić, to ze sporą ostrożnością, ale no pikuje tam, robi tego place'a, tak? Natomiast headtr1ck generalnie zamiast podejmować jakiś duel 50 na 50, tak jak już mówiłem, to woli pokonać przeciwnika jakimś, nie wiem, przeczekaniem timingu, jakimś ostrożnym pikiem, razem z dobrym crosshair placementem i tak dalej. No i to właśnie oprócz jakichś nielicznych, wyjątkowych graczy oczywiście, jest tym bardziej opłacalnym podejściem do gry na proscenie, tym bardziej, że headtr1ck, tak jak już mówiłem, nie ma jakiegoś gigantycznego potencjału mechanicznego. I tutaj nie chcę, żebyście mnie jakoś źle zrozumieli, on jest dobry, szczególnie z AWP, głównie z AWP jest dobry, ale nie wydaje mi się, że dorasta do poziomu najlepszy na świecie, a z rifla, tam z USPA i tak dalej, to tym bardziej już. To na pewno nie jest to zawodnik taki najprostszy przykład jak m0NESY, który po prostu potrafi, wiecie, każdego wprawić w osłupienie i każdego zaskoczyć. I też chciałem podkreślić, że to są niewielkie jakieś tam różnice pomiędzy prosami, jeśli chodzi o te podejmowanie decyzji, jakieś, nie wiem, mądre granie. Praktycznie wszyscy tam prosi wiedzą, kiedy mają grać pasywnie, kiedy agresywnie i tak dalej, ale wiadomo, jednak te drobne różnice wydaje mi się, że sprawiają, że headtr1ck jest nieco bardziej użyteczny, jeśli właśnie chodzi o aspekt funkcjonowania drużyny, i nieco bardziej też consistent. I no i też nieco lepsze statystyki dzięki temu po prostu robi. Natomiast szczerze mówiąc, to jak oglądałem te 40 demek, to było serio męczące, po prostu nudne to było. Nie było praktycznie żadnych epickich highlightów, sami to zobaczycie. Jakichś nie było szalonych flików z AWP, nie było super trackingu podczas sprayów, czy trackingu za głową, nie było jakiegoś idealnego movementu myszką płynnego, jakiejś takiej zwinności w obracaniu się, super movementu w ogóle, jakiejś super precyzji w strzelaniu głów, klaczy kosmicznych, no, nie było niczego takiego, co mi powaliło na głowę. W ogóle jak na przykład z M-ki strzela, to on praktycznie wcale w głowę nie mierzy.
I też jakby nie krytykuję na maksa, jest dobry, ale też weźcie pod uwagę, że tutaj jednak są dobre momenty, a ja jednak widziałem sporo jakichś przeciętnych sprayów i tym podobnych sytuacji. Natomiast jedna rzecz jest pewna, headtrick, to co z AWP musi trafić, to trafia. To na pewno. I generalnie powiedziałbym, że ma taki dosyć bogaty playstyle, no to już mówię, że według mnie mądrze gra, to jest po prostu też chyba kwestia odpowiedniego jego podejścia do gry, takiego tryhardowego, po prostu pracy i też myślę przygotowania z zewnątrz w Navi Junior. Widziałem na przykład na tym demku, jak były highlightsy, że runda za rundą są totalnie inne zagrywki. Niby to jest standardowe dla WPR, ale taki przykład, nie? Na Mirażu, tu jakiś w konie przygotowany pik po flashu, tu jakiś późno pik w oknie, tu znowu na B jest gdzieś tam w domku, to sporo razy zresztą highlighty będą, tu jakiś skok na galę robi, tu gdzieś tam blisko na rampie i ogólnie też miałem takie wrażenie, że po prostu się znajduje w dobrych sytuacjach, żeby zdobyć fraga. Dosyć często w tych sytuacjach się znajduje. To jest jakby ciężkie do zmierzenia, ale na to się też po prostu jakby składa dużo umiejętności i poświęconego po prostu czasu na rozwinięcie swojej gry. Na pewno, tak jak mówię, jego siły trzeba szukać w jego głowie, a niekoniecznie właśnie wyróżniających się na tle innych młodych talentów, umiejętnościach mechanicznych. Na pewno jest sporo momentów, gdzie widać, że robi coś takiego, tak jak mówiłem, takiego drobnego, ja bym na to nie wpadł i zrobiłem to po staremu, po swojemu, ale mimo tego naprawdę jak te 40 demek oglądałem, to naprawdę już po kilkunastu demkach już miałem takie, dobra, niech to już się skończy, już się naprawdę nie chciało, ale no musiałem je zobaczyć, no i też głównie po to, żeby po prostu wystarczająco dużo materiału zebrać, bo tego nie było naprawdę dużo. Niektóre tam jakieś double clear, to ja to w tym montażu też posuwałem. Dobra, muszę szybko gadać, bo zabraknie mi tych fragów. No i głównie takie najbardziej efektowne fragi to faktycznie będą z jakichś tych meczów, map show meczowych, gdzie faktycznie jego przeciwnicy to byli jacyś tam piłkarze i tak dalej, więc wiadomo. Natomiast headtrick no dosłownie robi fraga na rundę jak w zegarku. Runda jest i frag, runda, frag, runda, frag. Czasami jakiegoś tam drugiego dorzuca, no i tam raz na rok jakiś tam multikill szalony zrobi, ale no po prostu mógłbym wam pokazać kilkudziesięciu innych mało znanych zawodników, ich highlightsy, które by faktycznie były lepsze od jego akcji, ale no wiadomo, że też nie do końca na tym się opiera gra na najwyższym poziomie, co nie? Natomiast jeśli chodzi o mechanikę, szczególnie właśnie jak oglądałem deathmatcha i Faceit na jego streamie, bo tam wiadomo lepiej to widać te wszystkie jego ruchy myszką i tak dalej, to widać takie typowe dla wielu użytkowników G Pro Superlightowe problemy z takim sztywnym, opornym trakowaniem przeciwnika. Nie wiem dokładnie przez który konkretnie czynnik, prawdopodobnie przez kilka, czyli kształt tej myszy i jej ślizgacze. Przez kształt to mam na myśli to, że odczuwam u niego właśnie taki dosyć duży nacisk od góry myszy w dół i to jest spoko właśnie do jakiegoś grania AWP i na przykład flików i tak dalej, ale grając w ten sposób według mnie nie można być topowym riflerem. W ten sposób jakby tak, no nie wiem, to nie mówię, że nie da się być topowym riflerem z G Pro Superlightem, bo znajdę takie przykłady, ale grając w ten sposób to nie. Ja też widzę jakby podobne ruchy myszką, jak ja u siebie czułem, jak ja właśnie Superlightem testowałem. I też może po prostu ma zbyt małą dłoń, tego nie wiem, na tego w miarę dużego Superlighta. No a druga sprawa to są te ślizgacze, bo Superlight ma beznadziejne też stokowe ślizgacze, chociaż z drugiej strony też gra na GP4 podkładce, To jest w miarę szybka podkładka z tego, co kojarzę, znaczy na pewno nie jest wolna, a to też różnie bywa i to ogólnie w tych kwestiach wszystkich, które teraz powiedziałem, nie można jako jakby zbyt daleko idących wniosków wyciągać. To jest tak, wiecie, w ramach bardziej ciekawostek i takich moich obserwacji teorii. Jest też taka teoria w mojej głowie, że po prostu headtr1ck i jego statystyki wysokie to jest po prostu produkt dobrze zbudowanej gry Navi Junior. Być może właśnie w podobny sposób jak Navi jest zbudowane, gdzie po prostu Simple jest absolutnie najważniejszą postacią i po prostu snajper ma dużo możliwości do popisu, nie? Ja nie widzę jakby w tym żadnego problemu, że headtr1ck tam raczej nie jest drugim m0NESym i tam, że nie pokazuje jakichś kosmicznych, indywidualnych akcji i tak dalej, highlightów. Znaczy fajnie by było i niby no, oczekiwałbym tego, ale tak jak mówię, no nie widzę w tym problemu, nie widzę jakby, to nie oznacza dla mnie tego, że będę sobie w NIP-ie źle radził z tego powodu. Natomiast są dwa powody, dla których myślę, że headtr1ck może mieć już nie takie kosmiczne, a tylko jakieś ponadprzeciętne, po prostu dobre statystyki w NIP-ie. Po pierwsze, odniosłem wrażenie, że po prostu nie robi zbyt dużo agresji i takich niestandardowych zagrań. I właśnie taka kreatywność na topowym poziomie jest właśnie często konieczna, żeby jako po prostu AWP te fragi widzieć. No po prostu teamy na wysokim poziomie grają bardzo ostrożnie i po prostu nie dają zbyt dużo szans. Więc z tym może być u niego problem, szczególnie właśnie na początku, bo często trzeba będzie znajdować jakieś bardzo niestandardowe rozwiązania, żeby to jakoś przełamać. I właśnie dobrym przykładem tego, co mam na myśli, był zawsze ZywOo, przepraszam, <laughs> bo właśnie takie bardzo charakterystyczne zawsze u niego było stawanie w takich dziwnych, trudnych pozycjach na otwartych przestrzeniach, często, często bez jakiegoś dużego supportu, że też nie było wiadomo, że on w tym miejscu jest. I ZywOo po prostu stał w tym danym miejscu dziwnym, licząc, że gdzieś tam uniknie flesza na otwartej przestrzeni, że jak po prostu zmisuje, to zginie i tyle, ale po prostu trafiał te ciężkie strzały. I to była w sumie jego taki znak rozpoznawczy, myślę, w tych latach, gdzie tam miał te top 1. To mi tak najbardziej zapadło w pamięci z tamtych czasów, ale też akurat powiedziałbym, że to jest właśnie mocna strona headtr1cka. Takie po pierwsze trafianie pewnych fragów, aczkolwiek to zobaczymy, nie? Jak sobie z tym poradzi. No a druga rzecz to takie budowanie jego gry, to jest mocna sprawa, żeby właśnie sobie wypracować tę sytuację przed jakby meczami, na botach, na oglądaniu zdemka i tak dalej. Więc jestem dobry myśli w tym aspekcie, ale to zobaczymy. A druga sprawa jest o wiele prostsza, po prostu NIP ma styl taki niezbyt pod snajpera według mnie. Raczej grają takie exploder i fragi, dosyć szybki CS. Natomiast też z drugiej strony to może być też dla niego idealne, nie? Bo na przykład jeśli jest jakiś tam explode i tak dalej, jakieś fragi polecą i potem jest afterplant, no to on na przykład może regularnie ten jeden czy dwa fragi właśnie na afterplancie robić. Więc to może różnie być, to mówimy głównie po Tero, po CT to tam sobie zwykle jakoś snajper poradzi. Więc finalnie jakie będziemy statystyki, jak mu będzie szło, to jest, powiedziałbym, jednak wróżenie z fusów, bo po prostu jest za dużo rzeczy, których nie wiemy, ale myślę, że akurat NIP po headtr1cka sięgnął właśnie po to, bo po prostu wiedzą, co dostaną razem z nim po prostu w pakiecie jakby, czyli wiadomo, pewne fragi z AWP, dobrego teammate'a przypuszczam, dobrego teamplayera to na pewno, myślę mądrego gracza z taką też naturalną chęcią do rozwoju i mimo, że właśnie jego gra na kolana jakoś mnie nie powala, no to powiedziałbym, że to może być AWP taki coś w stylu Device'a, no tylko jednak <laughs> gorszy, bo tutaj no to nie jest jednak ten poziom, tutaj jestem dosyć mocno przekonany.
Natomiast to było tyle. Naprawdę mógłbym, szczerze mówiąc, zrobić jakiś filmik o wielu naprawdę jakichś sick aimerach i jakichś młodych strzelcach, ale no jakby nie patrzeć, jednak z najlepszymi statystykami na świecie w tych ostatnich miesiącach i przy tym transferze do NIP-u i też będąc przede wszystkim, to jest też kluczowe, tutaj mało znanym zawodnikiem, mało osób wie, jaki on jest, jak on gra, jak on strzela i tak dalej, no to przy tych wszystkich aspektach, no to myślę, że ten filmik był obowiązkowy. No i to jest tyle. Dziękuję za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to łapka w górę, można też dać suba, a ja lecę. No i nara.